Dzień dobry, siema, cześć. Ja nazywam się Łukasz Chwieduk, a to jest moja uczelnia.
Łukasz Chwieduk, dwukrotny mistrz Europy, mistrz Polski, wicemistrz świata freestyle football. Powiedz nam, na czym polega fenomen twojej dyscypliny?
Na czym polega fenomen jeszcze nie wiem, ale wiem, że wszyscy młodzi od piętnastu lat i <laughs> niżej, wszyscy wiedzą, na czym polega futbol freestyle, ale nie potrafią tego jeszcze nazwać. Każdy lubi oglądać triki z piłką, każdy lubi oglądać piłkarzy, którzy robią niesamowite zwody, niesamowite triki. I wydaje mi się, że to jest ten fenomen właśnie, że to jest niezwykłe i każdy chciałby zobaczyć, co niezwykłego można zrobić z piłką.
Lubisz pokazywać swoje umiejętności piłkarskie. Jak wspominasz swój udział w programie Mam Talent?
Program Mam Talent jest dosyć niezwykłą przygodą, nie tylko ze względu na to, że oglądają mnie być może setki tysięcy albo miliony osób na żywo, albo też nie na żywo w całej Polsce i nie tylko w Polsce, ale też dlatego, że jest to bardzo duża dawka motywacji i bardzo duża dawka stresu. Tak zawsze sobie żartujemy, że jest stres normalny, stres na zawodach sportowych i stres w Mam Talent. I to jest prawda naprawdę, bo musimy się mocno skupić, żeby nic złego się nie stało, żeby nie wybić się z rytmu podczas występu, a ja dodatkowo jeszcze mam ten element taki ruchomy, czyli piłka, i ja bardzo mocno muszę się skupić, żeby ta piłka nie spadła. No i się skupiłem i nie spadła. Dałem taki do, tak dobry występ, na jaki się w tym, w tym, w tym momencie czułem. Dodatkowo jeszcze y, tydzień wcześniej byłem wciąż w Miami, bo byłem na Mistrzostwach Świata właśnie we freestyle footballu, więc miałem w zasadzie tydzień na ułożenie y, występu. Czuję się, że czuję się dobrze tak naprawdę z tym piątym miejscem. W najbliższej przyszłości przede wszystkim chciałbym się skupić na własnym rozwoju sportowym, bo w końcu nigdy jeszcze nie zostałem mistrzem świata i w końcu chciałbym zostać tym mistrzem świata we freestylu. Nie idą za tym ogromne pieniądze, nie wygrałbym setek milionów złotych albo setek milionów euro wygrywając te mistrzostwa świata, natomiast jest to taki, taka wisienka, albo jak to mówi pewien pan, truskawka na torcie właśnie w tym sporcie futbol freestyle'owym. Dodatkowo chciałbym rozwinąć jeszcze szkółkę futbol freestylu w Trójmieście. W tym momencie uczę indywidualnie i właśnie w tym kierunku również chciałbym podążać.
E, Czym dla ciebie jest sukces?
Sukces to jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Sukces to nie jest jednorazowa rzecz, na którą należy się nastawić, tylko wydaje mi się, że sukces to jest długotrwałe dążenie do celu, ale ten cel powinien być, powiedzmy, coraz bardziej rozszerzany. Czyli cel nie jest jedną rzeczą, bo ja w tym momencie mógłbym mieć cel do stania się do finału właśnie programu Mam Talent albo wygrania Mistrzostwa Świata. Celem powinno być samo w sobie dążenie do takiej doskonałości, ale tej doskonałości nie można osiągnąć, bo jak się osiągnie tę doskonałość, to już, to już nie jest to.
Po co łapać króliczka, jak się go tak przyjemnie goni?
A powiedz nam, jak wspominasz studiowanie na Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku?
I był to bardzo dobry czas, naprawdę, bo tutaj przede wszystkim na A W F-ie poznaje się wspaniałych znajomych. Tutaj tworzy się najlepsze znajomości. Mam doświadczenie w dwóch, w dwóch uczelniach i wiem, że na A W F-ie mam bardzo, bardzo dobrych znajomych i naprawdę bardzo często rozmawiamy. Być może nie widzimy się tak często ze względu na to, że każdy z nas już ma jakąś tam swoją drogę życiową. Natomiast bardzo mi się podobało i bardzo mi się podobał fakt na A W F-ie, że wszyscy, z którymi ja przebywałem, sobie pomagają i pomagali. Czy to podczas zajęć, czy to po zajęciach. Naprawdę wszyscy byliśmy taką zgraną paczką i to jest naprawdę super rzecz w A W F-ie.